Synu, matka wzywa, pójdź ze mną do młyna. W młynie przemielimy wszystko, w co się zmieniasz. Prawdziwą rozpacz na spokój i miłość, zgryźliwego dziada na chłopca do zadań. Synu, pójdź dziś ze mną, pokażę ci sedno wewnętrznej nauki w ujarzmieniu skruchy. Synu, bądź szlachetny i spełniaj nauki. Zapamiętaj wszystko, czegom cię nauczył. Synu drogi, synu, okiełznaj swą miłość do różnych schematów i podrzędnych braków. Synu, bądź dziś wielki w swej całej udręce. Oczyściłem duszę, by zdobyć współczucie. Rozkminiłem sprawy w tej całej zabawie. Synu, bądź też silny. Życie znaczy względnie, choć ciężko to przyznać. Walka wciąż trwa wewnątrz, tak jak kiedyś było i wciąż nas gnębiło. Teraz jest inaczej, choć wciąż widzę znaki różnej złej poszlaki wbrew życia oznaki. Synu, i pamiętaj, com ci wpajał wewnątrz znaki i symbole, byś zrozumiał wolę i był twardy w życiu, nie niańczył obficie, znając życie mgliste. Tak więc zapamiętaj, czym jest twój potencjał, by głosić o szczęściach w twych wszystkich udrękach. Tak więc może mało i może gdzieś krwawią zbędne symboliki bądź szczęścia zanikłe. Lecz to takie życie, które wszystkich niszczy, by się znów odrodzić i oczyścić wszystkich.